Siemano wszystkim. Dzisiaj będzie ponownie wykrywacz i ponownie poszukiwania. A tym razem posłużę się ponownie mapą z aplikacji Mapireu. Jest to osiemnastowieczna mapa. No i bardzo fajne miejsce wybrałem. Otóż tutaj właśnie, gdzie stoję, jestem przed tym roz-, rozdrożem dwóch dróg z osiemnastego wieku. Co, co ciekawe, tą drogą akurat dało mi się tutaj podjechać autem, czyli to jest ta tutaj, gdzie są te słupki. No a ta grubsza nitka, czyli ta główniejsza droga, to teraz są na niej tutaj pola uprawne. Także bardzo fajny temat. Zobaczymy, co pokaże grunt. A dziś jest w sumie tak zimowo, ale najważniejsze, że ziemia nie jest zmarznięta. Także wypakuję się i do dzieła. Butelecka. Jakieś aluminium, ale biorę. Jest moneta. Jest moneta. Ale stan naprawdę kiepski. Co to będzie, co to będzie? Nie wiem, jakiś pewnie krajcar. Aha, tak. Już widzę po obrysie tutaj i po napisach. Trafił się rybaczek. pięć złotych. Ale niestety jest to aluminium. Szkoda, że nie srebro. No nic. Kopię dalej. W końcu mamy coś ciekawego. I to bardzo ciekawego. Trafił się kawałek naczynia.
Tak mi się wydaje. Coś takiego. Także to może być już coś starego. Także fajnie. Coś się potwierdza. W ogóle lubię, jak, jak właśnie się zobaczy gdzieś na mapie i, i wyjdą fanty właśnie z tych, z tamtych lat właśnie. Nawet i starsze. No ale fajnie wtedy się potwierdza, bo wtedy człowiek ma już, że tak powiem, fajną, fajny dzionek, bo przynajmniej coś potwierdził, coś znalazł, coś sobie wyobraził, jak szukał palcem po mapie. Także fajnie. Tu też jest piękny sygnał. Piękny. Co to będzie? Jest. A, kawałek łyżki albo widelca. Aluminiok. No, także fajnie. Przynajmniej się wyjdzie, coś się właśnie znajdzie, coś się pooddycha. Mamy jakiegoś miedziucha. O, dziesięć halerzy się trafiło. Teraz widać. Rewers kiepski. No ale awers ładny. Dyszka. No coś tu wychodzi, ale na razie marnie. Okej. Ładny sygnał. O, jest ładna mineta. Jest ładna minetka.
O kurde, to będzie coś dużego. Momencik, tylko sobie przełożę kamery. Zaraz sprawdzimy, co to jest. Okej. Mamy ładną monetkę dużą. Kurczę, to będzie chyba krajcar, mi się wydaje. Ale naprawdę mega, mega duży i to będzie chyba szósta, jak mi się wydaje. Tak, już widzę. Widać ładnie. Nie, trójak, trojak, sorry. Sorry, sorry, Gregory. Trójeczka. Nie wiem, czy dobrze widać. Trójeczka. Kurczę. Zaraz go wytrę. No, trojaczek. tysiąc osiemset rok. Jest mineta. Jest monetka. Jakiś ładny mosiądz. Widzę. No i mamy tą wredną srokę. Czyli pewnie pięć feningów. Zaraz zobaczymy na kamerze. No. pięć feningów. Już widzę. Tak. Także cieszy, nie cieszy, no. Mieszane uczucia, no ale niestety no jest to historia, no. No dobra. Lecimy dalej. Jest kółeczko. Kółeczko.
Kółeczko mamy. Kółeczko ponownie. Od krówek. O, no i proszę bardzo. Znalazł się sworzeń do wozu. Ładny, kompletny. Biorę. Mamy kolejną monetkę. No i ładne dwa halerze. Bardzo ładny stan. No taki se, ale, ale cieszy zawsze to coś. Okej, pora kończyć. Tradycyjnie szybkie podsumowanie. Tutaj widzimy po lewej złom. Trafiłem jeszcze taką łychę. Z, z początku myślałem, że to pilnik, no ale tu ma właśnie to wygięcie na końcu i to jest łyżka do ściągania opon. Także taki przybornik rolnika. Dwa kółeczka się jeszcze trafiły. Jeszcze trafiła się połowa podkowy. No i resztę takie cary. Z kolorowych to mi wyszło tylko tyle monetek. Szału nie ma. No, co tu mogę powiedzieć? pięć feningów. Rybaczek pięć złotych. Dwa halerze, dziesięć halerzy. No i mamy. No, z tej monety się najbardziej cieszę, chociaż stan tragedia. No ale ładna, duża. Są to trzy krajcary. Też popularyz tutaj w naszych rejonach. No i tyle. Szału nie było. Najbardziej liczyłem na jakieś guziki typu jakieś napoleońskie, wojskowe, pruskie, carskie, czy tam austro-węgierskie, bo tutaj akurat się krzyżowały, można powiedzieć, trzy zabory.
Także kurczę, liczyłem na jakieś fajne guziole, no ale niestety nic nie wyszło. A w ogóle to był zresztą taki odcinek spontaniczny, bo kupę śniegu spadło, też nie miałem co robić i pomyślałem sobie, że pierwszą lepszą mapę, <clears throat> to znaczy pierwszą lepszą drogę na mapie znajdę, gdzie na niej wyszły pola, no i tyle mi się udało wydobyć. Tam jeszcze zostały mi inne pola, ale niestety są posiane ozimą, także nie chciałem tam deptać i rozgrzebywać, tylko weszłem na te bardziej orne. No, także tyle, no. Szału nie ma, ale liczy się wypad. Okej, to by było na tyle. To był taki odcinek spontaniczny, zimowy. Także okej, dzięki wszystkim za oglądanie, no i do zobaczyska, trzymajcie się.